Ochotnicza Straż Pożarna Dąbrowa Narodowa oraz Długoszyn zaciekawia swoją obecnością mieszkańców Jaworzna, którzy przebywają w najbliższym otoczeniu Galerii Galena. To właśnie w ścisłym centrum miasta ochotnicy udzielają rad odnośnie do bezpiecznego wypoczynku.
Staramy się promować w szerokim stopniu znaczeniu słowo bezpieczeństwo, jak mają się zajmować w sytuacjach zagrożenia zdrowia, życia, aby w sposób prawidłowy móc zareagować.
Oprócz wyjaśniania zasad bezpieczeństwa nasi jaworzniccy ochotniczy strażacy zbierają także głosy dla swoich projektów w ramach JBO.
W tym roku, jak i również w roku poprzednim mamy swój projekt w Jaworznickim Budżecie Obywatelskim. Chcemy, aby w tym roku powstała Jaworznicka Sekcja Ratownictwa Wodnego, dlatego też tutaj z nami współpracuje OSP Długoszyn, który również bardzo promuje z racji tego, iż to jest sekcja ratownictwa wodnego u nas w mieście i my chcemy się przyłączać w to i głęboko promować. A nasz projekt to jest stworzenie w mieście Centrum Szkoleniowo-Dydaktycznego.
Strażacy z OSP, tak samo jak i ci z PSP, chcą, aby wypadków w porze letniej było jak najmniej i aby jaworznianie bawili się i wypoczywali bezpiecznie. Dlatego też udzielają rad, ale proszą także o wsparcie ich projektów, które trafiły do Jaworznickiego Budżetu Obywatelskiego, żeby móc się doposażać i rozwijać, tak aby w razie interwencji maksymalizować szanse na udaną akcję.